Dzień dobry, Justyna Postępska, Compliance Update. W dzisiejszym odcinku naszego programu zapoznamy się z czymś, co frapuje i interesuje zapewne większość osób, które przystępują do wdrażania systemów compliance w przedsiębiorstwach, mianowicie z praktycznymi aspektami wdrażania. Wiele mówi się o tym, że należy system compliance wdrożyć, przygotować odpowiednie procedury, mieć albo nie mieć compliance officera, to zależy od organizacji i wymogów firmy, natomiast czym jest właściwie to wdrożenie, oprócz przygotowania regulacji? Po co właściwie ten compliance przygotowywujemy? I właśnie dzisiaj podczas naszego spotkania chciałabym Państwu opowiedzieć o praktycznych aspektach wdrażania compliance metodą Justcomply. Przede wszystkim należy zadać sobie pytanie, jaki jest stan istniejący w naszej organizacji, w naszej firmie. Czyli biorę tutaj pod uwagę wielkość naszej firmy, nie będę budowała bardzo rozbudowanych systemów compliance, regulacji wewnętrznych dla firmy, która tego nie potrzebuje, branżę, w której działam, specyfika branży może nakazywać mojej firmie na stosowanie odpowiednich wymogów, kodeksów etyki, ewentualnie zasad, zbiorów dobrych praktyk. Regulacje i wytyczne, które obowiązują przedsiębiorstwo. W tym zakresie patrzę, w jakich branżach działam, jakie regulacje mnie dotyczą, kim są moi klienci, kim są moi kontrahenci, czyli w tym zakresie wszystkie przepisy prawa i nie tylko przepisy prawa, ale standardy, praktyki rynkowe, które dotyczą mnie jako przedsiębiorcy, ewentualnie prowadzone inwestycje, czyli z jakimi kontrahentami współpracuję, kto jest moim partnerem biznesowym, struktura kapitałowa. Struktura kapitałowa, czyli jeżeli jestem spółką matką, w jaki sposób będę wdrażać compliance, bo przecież system compliance wdrożony w spółce matce bez spółek córek nie do końca będzie odzwierciedlał właściwie, spełniał swój cel. Ewentualne dane historyczne, czy ja miałam jakieś zgłoszenia w zakresie nieprawidłowości, bo przecież mogłam mieć już takie, nawet jeżeli nie mam jeszcze wdrożonych procedur dotyczących sygnalistów. Czy ja miałam jakieś fraudy wewnętrzne, kradzieże, jakieś działania na szkodę spółki, ewentualnie czy moja firma została ukarana albo upomniana przez organy w związku z jakimś postępowaniem. Co jeszcze biorę pod uwagę, jeżeli wdrażam compliance? Na pewno powinnam wziąć pod uwagę plany rozwoju mojej firmy, czyli te aspekty, w których zaczynać będę nową działalność, nowy biznes. Struktura organizacyjna, niezwykle element istotny we wdrażaniu struktury, we wdrażaniu programu compliance, bowiem od tego zależy budowa całego systemu testowania compliance. No i oczywiście na końcu, ale wydaje się, że to też rzecz jest jedna z ważniejszych rzeczy, możliwości finansowe i kadrowe mojej firmy, bo przecież systemy compliance mogą być związane, wdrożenie takiego systemu compliance może być związane także z implementacją odpowiednich narzędzi IT, zatrudnieniem osób, mówiłam o compliance officerze, ale przecież to będzie dopiero wtedy uzasadnione, właściwie nie uzasadnione, tylko to wszystko, jaki system compliance chce mieć, będzie zależało właśnie przede wszystkim od wielkości firmy, no i także moich możliwości finansowych jako przedsiębiorcy, po to, by te systemy compliance wdrożyć. No i teraz, jeżeli ja sobie już taki podział zrobię na te różne obszary, to powinnam dokonać analizę, przeprowadzić analizę stanu istniejącego w mojej organizacji, w mojej firmie. Na czym ta analiza polega? Czyli to jest właśnie taka analiza luki w organizacji. Tutaj może powstać albo powinien powstać jakiś sformalizowany dokument, raport, jakaś tabela, przecież to nie musi być opis, jeżeli to ma być dla mnie jako kogoś, kto wdraża ten compliance. I tutaj on ma na celu umożliwienie określenie zakresu regulacji wymaganych dla danej firmy, ram prawnych dla tej firmy, w której ona działa, wykrycie ewentualnych braków i obszarów wymagających zainteresowania, przygotowanie takiego wstępnego modelu systemu compliance, który będzie kolejno dopasowywany do mojej specyfiki. I to nam pokaże właśnie ta analiza luki compliance. No i teraz, jeżeli będę mieć ten raport, tą tabelę, ten wynik moich prac w postaci analizy luki, co ja z tym powinnam zrobić? Po co ja to mam, tak? Będę widziała, gdzie w mojej firmie są braki w regulacjach wewnętrznych, ale nie tylko w tych regulacjach. Będę widziała, przynajmniej powinnam widzieć, jakie są braki w ewentualnym postępowaniu w procesach mojej spółki w zakresie zgodności z przepisami prawa i wytycznymi, ewentualnie standardami, które obowiązują w branży, w której działam. I tutaj ta luka compliance, to co ona zawiera, to już powiedziałam. No jeżeli będę widziała, co nie działa, gdzie mam odpowiednio odchylenia od tego stanu zgodnego, czyli tego, do którego powinnam dążyć, od tego faktycznego, czyli tego, jak jest u mnie w organizacji, no to w takim wypadku powinnam Tej wyniki analizy luki przedstawić osobom decyzyjnym, zarządowi, Radzie Nadzorczej, kierownictwu i tutaj zasugerować działania mające na celu likwidację tej analizy, tych luk, czyli niezgodności. I tutaj w tym celu właśnie nam będzie służył wdrożenie tego całego systemu compliance. No jak wykryłam luki, będę chciała odpowiednio procesy naprawić, ale to jest bardzo, bardzo istotna kwestia. Te luki będą ciągle powstawać. Żyjemy w zmiennym środowisku prawnym, zmiennym środowisku gospodarczym. Wiele czynników wpływa na naszą działalność jako przedsiębiorców. W związku z tym to compliance, które wdrażamy, będzie właśnie takie płynne, takie będzie zmienne. I teraz zrobiłam analizę luki. Jaki jest kolejny etap, który w przedsiębiorstwie, w firmie jest konieczny do przygotowania, ale uwaga, być może już u Państwa istnieje. Być może jego posiadaczem jest Departament Audytu, jednostka audytu albo jednostka finansowa. Mianowicie wyodrębniam procesy. Wyodrębniam procesy istotne z punktu widzenia compliance. I żeby takie procesy istotne z punktu widzenia compliance wyodrębnić, mogę się posłużyć istniejącą, jeżeli istnieje oczywiście, mapą ryzyka procesów istotnych albo wykresem, zbiorem procesów istotnych w przedsiębiorstwie, który to powinien wskazywać taki dokument albo tutaj plik elektroniczny, procesy, podprocesy, jednostki organizacyjne biorące udział w danym procesie. I na tej podstawie ja także jestem w stanie, mając na uwadze te procesy, weryfikować, czy w tych istotnych procesach mam jakieś luki compliance'owe. I teraz na jakiej podstawie ja przeprowadzam to, czy ja mam, analizuję to, czy mam takie luki compliance'owe. A na podstawie na przykład do takich źródeł, takich informacji, które mam właśnie z wewnątrz firmy. To będą jakieś raporty, to mogą być jakieś raporty na przykład o wypadkach w firmie, raporty na temat pracowników, nie wiem, na warunki, w jakich pracują. To mogą być jakieś ewidencje absencji, ewidencje związane z reklamacjami klientów, ewidencje związane czy rejestry związane z jakimiś reklamacjami kontrahentów.
To mogą być rejestry zdarzeń w spółce operacyjnych, czyli nie wiem, niedziałania, serwerownia nie działa, awarie sprzętu IT, awarie innego rodzaju, które w zależności od specyfiki przedsiębiorstwa mają na mnie wpływ. Mogą to być także rejestry, ewidencje, mogą to być raporty związane z zaleceniami pokontrolnymi, czyli tutaj mogą być, jeżeli kontroluje mnie inspekcja sanitarna, to takie raporty, jeżeli inne organy, to właśnie wyniki tych raportów. To mogą być audyty zewnętrzne i wewnętrzne. I tutaj, jeżeli mamy wdrożone już procedury anonimowego zgłaszania nadużyć, to także te informacje o ilości takich zgłoszeń, a także typie, także mogą być dla mnie bardzo istotną źródłem informacji mającym na celu lokalizację ryzyk compliance. I także inne źródła, które i informacje wynikają z monitorowania otoczenia prawnego, czyli jak moja konkurencja, podmioty działające z branży, jakie mieli problemy, jeżeli to jest oczywiście z dostępnych danych publicznie, takie informacje można uzyskać. I w oparciu o tego typu informacje ja identyfikuję ryzyka compliance. I tutaj w zakresie tych ryzyk compliance tworzę sobie taką właśnie mapę ryzyka compliance, czyli weryfikuję, jakie to ryzyko jest, jakie jest prawdopodobieństwo jego materializacji, jak ono może być dla mnie dotkliwe. I w oparciu o taką właśnie tabelę, plik, jestem w stanie zidentyfikować i stwierdzić, które z tych ryzyk, które wskazałam dla organizacji jako ryzyka compliance ogólnie, dla mnie najbardziej możliwe do zrealizowania, mogą mnie rzeczywiście dotyczyć, tak to prawdopodobieństwo materializacji i dotkliwość będzie miała wpływ na moją działalność jako firmy. No i jeżeli sobie już takie ryzyka zidentyfikujemy, wskażemy, w których są procesach, tych procesach istotnych, bądź z punktu widzenia compliance istotnych, jestem w stanie ocenić, gdzie ryzyko występuje i jaki mam sposób w danym procesie, by to ryzyko mitygować. Czyli jeżeli mam tak, no taki może na przykładzie będzie najprościej to zrozumieć, jeżeli mam linię technologiczną do produkcji czegoś tam i mamy awarię, nie wiem, prądu, nie jesteśmy w stanie uruchomić tejże linii, to jest ryzyko operacyjne, mam jakieś mityganty pod tytułem mam zapasową linię energetyczną albo, nie wiem, generator prądu. No i to są takie właśnie moje elementy, którymi ja to ryzyko mityguję. I dla każdego z ryzyk compliance badam, jaki w danym procesie sposób mam, by zmitygować to ryzyko. Czy on jest, wynika właśnie z kontroli, czy to może być, nie wiem, w przypadku na przykład przelewów, które są akceptowane, nie wiem, przelewy pensji dla pracowników, że zawsze robi to dwie osoby, jedna osoba i druga osoba potwierdza. To jest właśnie przykład mitygacji ryzyka pomyłki, ryzyka operacyjnego związanego z wysyłaniem przelewów. I tego typu dla każdego ryzyka, które u mnie w firmie istnieje, ryzyka zgodności, ja mogę sobie stworzyć albo zweryfikować, bo tak jak mówię, mogą już istnieć procesy kontrolne. I teraz przechodzimy już do ostatniego elementu. Opowiedziałam, czym jest mapa ryzyka, powiedziałam, czym jest analiza luki, testowanie compliance. Ja sprawdzam, w jaki sposób te procesy kontrolne i te mityganty ryzyka działają w mojej firmie, czyli testuję je. Testuję je w różny możliwy sposób, to zależy od procesu. Natomiast właśnie na tym polega to testowanie compliance. Testowanie compliance możemy podzielić też już tak z praktyki na testowanie pionowe, czyli w dół sprawdzam, jak te procesy niżej chodzą, testowanie poziome to jest testowanie, które się odbywa na jednej linii w danym procesie. I z punktu widzenia pracy compliance officera mogę powiedzieć, że to są procesy ciągłe, czyli ocena ryzyka braku zgodności będzie oceną ciągłą, będzie to ocena, która będzie się zmieniać gdzieś w pewnych przypadkach może to ryzyko być mniejsze, w innych przypadkach może być większe, natomiast ta mapa ryzyka będzie mapą, która żyje, która ciągle się zmienia, która będzie wraz z rozwojem naszej firmy się rozwijać, ewentualne ryzyka będą mniejsze, jeżeli będziemy zmniejszać dany biznes. W związku z tym to jest najistotniejsze z punktu widzenia pracy compliance officera.
W kolejnym odcinku przejdziemy już do kolejnych aspektów związanych z pracą compliance officera przy wdrażaniu ryzyka, wdrażaniu compliance i analizy ryzyka compliance. Tymczasem zapraszam Państwa bardzo serdecznie na warsztaty z wdrażania systemów compliance, gdzie zostaną zaprezentowane także takie mapy ryzyka na przykładach z różnych branż, przedsiębiorstw działających w różnych branżach, gdzie będziemy także omawiać regulacje wewnętrzne właśnie dotyczące compliance i zajmiemy się także bardzo szczegółowo testowaniem compliance. Warsztaty odbędą się już w czerwcu, w dniach 9 i 10 czerwca. Serdecznie zapraszam. Justyna Postępska. Dziękuję.